Otóż, Szanowni Państwo, jak, jak pamiętacie, yy, połowa yy, zeszłego roku, jesteśmy w przełomie czerwca i lipca, rozstrzygnięcie przetargu na odbiór odpadów komunalnych, yy, gdzie przyjmowaliśmy yy, kilka wariantów dotyczących rozstrzygnięć przetargowych. Yy, Przede wszystkim yy, braliśmy pod uwagę, aby zabezpieczyć mieszkańców przed ewentualnymi konsekwencjami, kiedy no, nie udałoby się rozstrzygnąć po pierwsze przetargu, po drugie w momencie, kiedy będzie on rozstrzygnięty, zdawaliśmy sobie sprawę, że do tej pory mieszkańcy naszej gminy byli obsługiwani przez trzy podmioty, które odbierały odpady komunalne, więc mogliśmy zakładać, że... No i jeszcze jedna ważna informacja, mieliśmy informację, że część z tych osób, część z mieszkańców nie dysponuje własnymi pojemnikami, natomiast mają pojemniki dzierżawione od tych trzech podmiotów. Dlatego zaczęliśmy się zastanawiać, jak zabezpieczyć przede wszystkim bezpieczeństwo sanitarne mieszkańców w okresie bardzo trudnym, bo jesteśmy, pogoda w czerwcu tego roku jest podobna w tej chwili jak w ubiegłym roku. I pozbawienie mieszkańców możliwości odkładania odpadów komunalnych do pojemników no, mogła się wiązać z zagrożeniem sanitarnym. I to był główny, główny, yy, główny argument, wokół którego zaczęliśmy pracować. Dlatego pojawiły się w specyfikacji przetargowej zapisy o tym, aby przyszły wykonawca mógł, czy powinien tym osobom, które nie będą w tym newralgicznym momencie dysponowały pojemnikami, żeby dostarczył przynajmniej w tym pierwszym okresie, mając na względzie przede wszystkim jeszcze jedno, że ta zmiana optyki, jak chodzi o odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych, nie dotyczyła nie tylko gminy Jarocin, ale dotyczyła ona całego kraju. Zdawałem sobie sprawę, że w tym, w tym, w tej ogromnej akcji, która obejmuje cały kraj, wyprodukowanie i dysponowanie pojemnikami będzie w tym pierwszym okresie bardzo trudne, żeby każdy mieszkaniec, zgodnie z, z regulaminem utrzymania i czystości gminy, gdzie każdy mieszkaniec jest zobowiązany do takiego, do, do wyposażenia swojej nieruchomości w pojemnik. Dlatego pojawił się taki zapis specyfikacji o tym, że firma, która, podmiot, który wygra przetarg, aby udostępnił mieszkańcom, tym, którzy oczywiście nie mają tych pojemników, yy, takie pojemniki.
Po podpisaniu umowy doszło do sporu pomiędzy firmą a gminą. Firma, jako że nawet, przypominam, nie wnosiła zapytań w trakcie, w trakcie procedury przetargowej, natomiast już po podpisaniu stwierdziła, że ona czytała ten zapis w inny sposób. No, stanęliśmy przed dylematem. Iść w spór sądowy, unieważnić przetarg, a tym samym, nawiązuję do początku mojego wystąpienia, stworzyć zagrożenie dla mieszkańców, czy pójść na drogę rozmów, negocjacji, porozumienia i, i spróbować ten, ten problem rozwiązać w sposób nieodczuwalny dla mieszkańców. Remondis dostarczył te, te pojemniki tym mieszkańcom, którzy zgłosili wcześniej, że będą pozbawieni pojemników i w mojej ocenie sam system został w Jarocinie wprowadzony optymalnie, co zresztą jest bardzo często podkreślane na różnego rodzaju konferencjach czy spotkaniach samorządowych. Wracając do kwestii z Remondisem. Przez te dwa miesiące prowadziliśmy intensywne rozmowy, bardzo trudne, ostre. Jak sami Państwo zauważyliście, w pierwszym etapie tych rozmów zakończyły się one podpisaniem następnego porozumienia, czyli dojścia do porozumienia o odstąpieniu przez Remondisu żądania w następnym okresie wypłacania kwoty z tytułu dzierżawy tych pojemników. No i następne miesiące to następne rozmowy, trudne, bardzo trudne i w wyniku tych rozmów udało nam się dojść do porozumienia, w wyniku czego Remondis zwrócił gminie Jarocin środki, które zostały przekazane na podstawie ugody i porozumienia. Dlatego ze zdziwieniem od paru miesięcy zauważyłem, że część z Państwa radnych już wydawała wyroki na łamach różnego typu pisemek co do tej kwestii, wskazując, że nastąpiło tu złamanie prawa, mało tego narażenie gminy na kolosalne, jak gdzieś przeczytałem, konsekwencje finansowe. Jeszcze raz podkreślam, konsekwencji finansowych nie ma żadnych.